Cześć wszystkim, z tej strony K_Colin. To jest mój pierwszy odcinek i dzisiaj zagramy w Ultimate Driving Westover. Tak. Pewnie wiele z was już słyszało o tej grze. Jest to mapa, która występuje w Robloxie. No i co nie mogę powiedzieć? No, bardzo zaawansowany symulator jazdy samochodem. Można <clears throat> rozwijać bardzo wysokie prędkości oraz można się też ścigać nielegalnie, można też, jak widzicie tutaj cudownie, można mieć nawet, jak się to nazywało, uff. No, nieważne, po prostu można mieć tam punkty, powiedzmy. I możemy zostać zaaresztowani, możemy zostać w więzieniu, możemy pracować inaczej. I no. A więc teraz się hopsniemy po auto. I wam pokażę coś takiego. <clears throat> I wam teraz pokażę coś ciekawego, a mianowicie jak łatwo zarobić samochodem, który ma już powyżej tam, powiedzmy, za milę 500 dolców, no nie? Więc polecam pojechać na tą większą autostradę tutaj, ponieważ na niej, znaczy ona jest najdłuższa i po prostu najlepiej się na niej manewruje, więc ją polecam najbardziej. I też polecam w tą i w drugą stronę po prostu robić wyścigi, ponieważ też dostaniemy za to expa oraz no, dostaniemy wszystko razy dwa, więc czasem się opłaca, więc teraz daję przykład. Stajemy tutaj, zaznaczamy Montauk, czyli gdzieś tam, gdzieś tam, za paroma mostami. Jak nie ma nikogo w pobliżu i chcecie sami to robić, to oczywiście race solo. Dajecie ready, trzymacie B i W, żeby wystartować z piskiem opon i czekacie. <clears throat> Jeśli ktoś ma nitro, to oczywiście odpalamy go, żeby było jak najszybciej i co? I jedziemy. I widzimy się po drugiej stronie. Ło! Ale to było bliskie. Panie! Ty weź uważaj, no. Co pan, z Wielkiej Brytanii?
No, możemy podziwiać tutaj cudowne widoki. A raczej tylko jeden widok, a mianowicie wodę. <clears throat> Aj, przepraszam bardzo. Dobra, moment. Aj, przepraszam was bardzo. Przepraszam was bardzo za moją chrypę dzisiaj, ale nie wiem, coś kaszlę od jakichś 5 dni. Naprawdę bardzo was przepraszam. Postaram się już na następnym filmiku, żeby to wyeliminować, żeby wam nic nie przeszkadzało. Wszystko dla waszej wygody. A więc tak. Już prawie dojechaliśmy. Tutaj jadę na maksymalne, jak widzicie, prawie 210 mil na godzinę. I co? Powiem wam, że szybki sposób, że to jest w ogóle szybszy sposób od takiej typowej pracy. Ponieważ nie dość, że zarabiamy za milę, to jeszcze po prostu jest to nawet przyjemne. Możemy sobie na przykład włączyć swoją ulubioną muzykę. O, proszę bardzo. I jechać i rozkoszować się tą cudowną, szybką jazdą po autostradzie. A więc to jak na mój pierwszy krótki odcinek, to mam nadzieję, że zadowoliło was to wszystko. Mam nadzieję, że polubicie moją serię <clears throat> poradników. I co? Widzimy się następnym razem. A więc do usłyszenia. Żegnam.